Hej słodziaki, słuchajcie, dzisiaj przygotujemy prezenty zarówno dla was, jak i na święta. Będziemy dzisiaj testować dziwne i niektóre drogie oraz tanie gadżety z temu. Idziemy od najdroższego do najtańszego. Zobaczymy, jak one się spiszą. Są to bardziej maszyny związane z jakąś rzeczą. Oczywiście, jeśli chcecie więcej testów właśnie z temu albo z jakiejś innej stronki, zostawcie kciuka do góry i w komentarzu piszcie swoje pomysły albo po prostu samego kciuka do góry, jeśli podobają wam się takie odcinki.
Ty tam masz.
I już z grubej rury zaczynamy od wieloczęściowego.
Prostować.
O, mój palec.
Co to jest? Czy ty się uderzyłaś pudełkiem?
Pudełka. Tutaj sobie podłożyłam.
No cóż no.
Mamy z tego takie rzeczy. I może już się niektórzy domyślają, są to piny. Jest to marzenie z mojego dzieciństwa, bo jak byłam młodsza, chciałam mieć tą taką piniarkę.
Piniatę! Tak, piniatę! No co, na pewno tak.
Bardzo zawsze chciałam mieć cały plecak właśnie w tych pinach.
Też chciałem mieć piniatę.
A one kiedyś nie były tak łatwo dostępne i nie były tanie, więc wolałam mieć po prostu tą piniarkę. Nie piniatę!
No jak nie piniatę? Każdy dzieciak chciał mieć piniatę. Na 100%.
Ten produkt kosztował mnie 280 zł na temu.
Ile? Poczekaj. Ile?
Zawsze boję się takie rzeczy zamawiać, jeśli są droższe z temu.
Co to jest?
Aczkolwiek nasze drapaki z temu są okej. I widziałam, że w ogóle te drapaki z temu są sprzedawane też na innych stronach Polski, więc...
O, to wiesz, wiecie jak to jest z tymi zakupami.
Dropshipping to się nazywa? Nie wiem, nie wnikam.
Tak, tak, tak. Wow.
Różowa, tak!
To jest.
Patrz, kotek, kotek!
O dobra.
Plus 10.
Nie ma kotka. Gdzie jest Pipi? Gdzie jest Pipi?
A tu już on siedziała? Gdzie ona jest? Nie, tu nie ma kuperka.
<laughs> No gdzie jest kuperek?
Kuperek.
Poczekajcie, poczekajcie, ja mam plan. O!
No już idzie.
<laughs> Daj jednego.
Dzień dobry, proszę. Bo wyszłaś. Proszę bardzo, masz smakolka. Reszta zostaje na trening z tobą.
Jest trenowane, słyszałem teraz.
No.
Już podobno jest obrót.
Mhm.
Jest już łapa, siad. Siad jest, czy nie ma siadu?
Jeszcze nie osiadłem.
Nie ma siadu? <gasps> Pipi musi się nauczyć siadać. Nie tak jak teraz. Dobra, nieważne, zaczynamy dalej. Ania.
Tego się spodziewałam. Ach.
Ajajaj.
To nie są zwykłe piny. One, tak jak widzicie, są w kształcie serduszek. Tu już jest pokazowo, jak on wygląda wykonany, tylko bez niczego w środku. Tu jest cała instruction i oczywiście będziemy rysować tutaj rzeczy. I słuchajcie, mam taki pomysł. Mamy dość sporo karteczek.
No.
I co wy na to, żebym zrobiła personalizowane piny, sama tutaj coś narysowała, a potem do zamówień na naszym sklepie muffinki.pl dorzucała właśnie te piny. Znaczy wyślę osobom za to odpowiedzialnym, żeby dorzucały te piny. Takich pinów może uda się zrobić. Jest ich 100, ale pewnie coś mi nie wyjdzie, więc mniej trochę. Więc będziemy je dodawać do zamówień, w których będzie Fredzia lub Alfred, albo i duet. To będą takie prezenciki dla was. Są to takie kartki i one trochę są grubsze niż takie kartki z drukarki.
I to dobrze.
Tak, ale jestem ciekawa, jak one przyjmą właśnie jakieś markery akrylowe, akwarelowe, alkoholowe. Spróbujemy, bo musimy coś tutaj narysować, żeby stworzyć tego pina i przetestować tą maszynę. Po co mi jest to?
Co to jest?
Chyba do dokręcania. Ale czego?
Śrubeczek muffinka.
Po kolei.
Jak to się nazywa? Jak to się nazywa?
Wkrętarka.
Co ty mówisz? To jest klucz imbusowy.
Nie wiem. Dzyndzel.
Imbus! Z tego co kojarzę imbus.
Dzyndzel. <laughs> Ja uważam, że to jest dzyndzel.
Coś takiego. Ej, no 200 zł za coś takiego.
Wiesz co, same te wkłady kosztują bardzo dużo, a tu jest 100 wkładów.
No. Okej.
One też po prostu pewnie namnożyły.
Ale ze stówkę kosztują czy mniej?
25 sztuk kosztowało 25 zł.
No to złotówkę za sztukę, okej. Co?
Robię szkic. Wziąłam sobie tutaj jakiegoś muffinkę, żeby mniej więcej się wzorować na tych moich, które stworzyłam. I zobaczymy, jak to wyjdzie. Najpierw zaczynamy od markerów, może na bazie farby plakatowej.
Możesz dawać jedynkę, dwójkę.
Cicho, ja jeszcze nie wiem, czy cokolwiek wyjdzie. Kitek, ja wiem, że ty masz wielkie plany, ale ja jestem realistką.
Dobre. Nie no, sama na to wpadłaś. Chodzi mi o to, że to była twoja pierwsza. To nieważne, że nie będzie doskonały, ważne, że będzie pierwszy.
O ile w ogóle będzie.
A?
No i zobaczmy. Dobra, póki co boję się kolorowania tego. Może następny będzie markerami alkoholowymi. Markerami plakatowymi jeszcze schnie. Dodam zaraz tutaj mój podpisik. Natomiast teraz chcę przetestować na tym, bo widzicie, że ta kartka się tak mierzi, więc chropocze.
Chropocze się tym razem.
O. Dlatego spróbujemy teraz markerami alkoholowymi zrobić to samo i zobaczymy, czym będzie lepiej.
Tak.
No bo muszę ich trochę dzisiaj wykonać, tak? Dla was. O nie, zużył się! No nie teraz! Nie zawalaj!
Nie działa.
Stasiek! Dobra, zaraz wrócę z update'em. Markerami na bazie alkoholu jest o wiele łatwiej i ja teraz tymi plakatowymi po prostu robię jakieś wykończenia i podpisy i chyba tak zrobię resztę.
Jeszcze 999.
Co?
Nie no, 9. No!
98.
To ci dokupimy.
Dla naszych fanów wszystko.
Wszystko dla fanów.
Wszystko dla fanów! Nawet mój autograf. Mamy na razie takie dwa i bardzo nie chcę ich stracić, dlatego mam nadzieję, że to nam wyjdzie. Strasznie cykam, że to źle zrobię, no ale dobra. Ogólnie można to wyciąć w ogóle z każdego papieru, nawet dostosowanego do na przykład farb. To jest które?
Drugą. Pierw od tego zaczynasz, tak?
To? 100%?
Tak, no bo tu jest narysowane i wkładasz metalowe serduszko górą, tak, dokładnie.
To? Górą tu. Boże, ja nie chcę tego zniszczyć.
Super.
Mój rysunek.
Zakładasz dokładnie rysuneczek.
I na to folię. O nie, mój podpis się utnie. Dobra, będę wiedziała.
No to fajnie. To jest jak pierwszy naleśnik. Mój zawsze wychodzi idealnie.
Tak! To prawda, Kitek robi najlepsze naleśniki. A to?
No teraz to później, za chwilę. Teraz musisz...
Jak to później? Poczekaj, nie, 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 nie.
6.5 hours later.
Pewnie musi być mocno, co nie? Już? Zacisnęło się? Obrócić to?
Teraz to obracasz, tak?
A, tego teraz nie ma, poczekaj. I teraz to weszło.
A, no to widzisz.
I teraz znowu.
No.
Stresujące, jak pierwszy raz się to robi. No i co, już? 3, 2, 1.
3.
<gasps> Ej, ładnie! Co prawda no ucięłam ten napis, ale wygląda sztos! Taki pin! 10 na 10, muszę robić mniejsze. Można sobie do plecaka, do czegoś i jest w kształcie serduszka. Daję temu gadżetowi 10 na 10. Folia!
Zamiana stron.
Zamiana stron.
Naciskamy, wkładamy to.
To się zestresowałam.
Szybciej, szybciej, a nie!
Spociłam się już!
Obrót! Obrót szybciej!
Czekaj, nie wiem, co się dzieje.
Do końca, naciskamy, no i wyjmujemy.
Nie, nie zrobiło się. Za lekko, za szybko. Kitek, ja cię zaraz normalnie palnę.
O, bu.
Nie, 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 nie.
Cofnij.
Nie, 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 nie.
Pokaż to.
Wierzcie lub nie, ale Pipi przed chwilą próbowała się wcisnąć do tego pudełka. Pipi, co masz na swoje wytłumaczenie? Oceniamy gadżet 10 na 10, no i co? Idziemy robić teraz dla was kolejny!
Turu, turu.
Na razie moje prace prezentują się tak, bardzo mi się podoba, jak to ostatecznie wygląda w każdym kolorze. Słuchajcie, tak jak mówiłam, będzie ich ograniczona ilość, którą spakuję, wyślę do magazynu i będą dodawane do zamówień, w których znajduje się Alfred lub Fredzia na sklepie muffinki.pl.
Zastanawiam się, które wybrać i może nie wybiorę teraz w kolejności cenowej, bo to było w miarę tańsze. To jest torebka, którą samemu możemy sobie zrobić z My Melody.
Co?
Teoretycznie. Czy to się uda? Przekonamy się. Mamy tutaj już zestaw wszystkich rzeczy do zrobienia jej. Tadam!
To trzeba będzie szyć.
Tak, tu jest nitka.
To chyba sobie żartujesz, przecież to będziesz cały dzień robić.
Zapraszam! Mamy tu nitkę, takie coś. Do tego mamy elementy i one mają już dziurki tutaj, w którą stronę dokładnie mają być szyte. Mamy przepiękną taką wstążkę i ona jest tutaj z My Melody. Sweet Smile a Pretty Melody, bardzo ładna. Mamy suwak, który będę musiała wszyć. To już gotowe na szczęście. No i elementy. Tu będzie też twarz My Melody.
Nie będę tego w ogóle komentował, przecież ty będziesz to cały dzień robić.
A gdzie instrukcja?
Jaka instrukcja? Nie ma instrukcji do takich rzeczy.
A jakaś igła? Okej, mamy tu igłę.
Szycia torebki to powinien być osobny odcinek, to jest cały dzień będziesz to robić.
Instrukcji nie znalazłam. Zbytnio nie pamiętam, jak ona miała wyglądać, więc próbuję znaleźć coś podobnego na internecie.
Aha. Aha.
O, patrz, jej nosek, czyli to będzie w tą stronę. Zaczęłabym od takich rzeczy oczywistych, które od razu już bym wiedziała. Po prostu weźmy sobie tą niteczkę, weźmy sobie nożyczki.
Proszę bardzo.
Dzięki. One też są z My Melody. Z filmiku proponowanym, na którym właśnie testowaliśmy rzeczy z My Melody z temu.
Mhm.
Ale to będzie fajne, no bo wiesz, ktoś spyta, skąd masz tą torebkę? A ja wtedy powiem, sama zrobiłam.
Uszyłam!
Nikt nie spyta.
Nikt nie spyta. Prawdopodobnie to ci nie wyjdzie.
Najgorsze co, to jak nie trafię we właściwą dziurkę, to będzie krzywo przyszyte.
No.
Wydaje mi się, że jest okej, jak coś to będziemy zaraz wypruwać, bo właśnie na tym mi teraz zależy.
A co jeżeli trzeba przyszyć trzy jednocześnie?
Poczekaj, no. No to mi pomożesz, co ty na to?
No dobra, stój, poczekaj, poczekaj, bo teraz ty przyszywasz to. Stój, stop.
No.
A oczy kiedy przyszyjesz? Będziesz przebijać się przez ten materiał do dołu? Co chciałeś powiedzieć?
Dziękuję.
Robisz to warstwami.
Dobra, mam jednak brązową. Coś chciałeś powiedzieć?
Ja nic nie mówię.
Dziękuję.
Ja tylko wiem jedno. To się źle skończy.
Nieprawda.
To się źle skończy się źle.
Nie.
Skończy się to tragedią.
Bardzo przyjemnie mi się doszyło te oczy i bardzo szybko, ale...
Mówi bardzo szybko, 3 godziny później. No nieprawda, no dobrze, maks 10 minut.
Nieprawda. No właśnie chyba...
A na pewno tutaj?
Kitek, przestań!
A jesteś pewna, że z tej strony, a nie z drugiej strony materiału? Na przykład, że z tej, bo patrz, to jest na przykład taki materiał, a to jest taki, a to jest taki, a to jest taki.
Czekaj, chyba jeszcze.
Tak tylko ci rzucam.
W miarę załapałam i już zaczęłam przyszywać, ale słuchajcie, przed chwilą musiałam to rozpruwać, ponieważ pomyliłam kolor nici i teraz mam biały, a wcześniej używałam różowego. Ale dobra, teraz już będzie bez porażek. Obiecujki. Ale ja uwielbiam robić takie rzeczy i to będzie mega chillujące na właśnie takie Napiszcie w komentarzu, jak wy lubicie spędzać
Zimowe wieczorki. Kreatywne wieczorki. Kreatywny 2025 z Muffinką.
No to, ja wiem, co ty robisz. Ty jesteś klejozjadacz. Proszę odejść stąd. No idzie pomału, twarz mamy.
Twarz mamy i słuchajcie, bardzo mi się to podoba na razie. Wygląda to super i jest to mega odstresowujące. I teraz widzę, że powinnam zrobić najpierw uszy, później kokardkę.
Ty się baw, a ja stąd idę. Miłej 3-godzinnej pracy.
Teraz się zorientowałam, że tu jest tylko tyle do przyszycia, ale te uszy i tak trzeba naokoło, żeby to ładnie wyglądało. Ta nitka tyle dobrze, że jest nawoskowana, przez co łatwiej to wszystko idzie, więc tu daję plusik. Pierwsze ucho gotowe i drugie ucho. Teraz słuchajcie, zanim doszyjemy kokardkę, zrobimy te uszka do torebki.
Nie chcę, żeby później coś tam zahaczało o moją piękną kokardkę. Aha, czy... Anka...
Nie no, elegancko już to wygląda. Siedzisz tu godzinę, wiesz o tym?
Ale słuchaj, będzie warto, tak?
Nie lepiej było to maszyną do szycia tak zrobić.
Nie, no bo to jest idealnie pod to.
No dobrze, dobrze, no.
Wszywam teraz kokardkę i ona będzie się tak trochę lipnie trzymać, bo w sumie tylko na środku, tak samo te uszy. No ale jak coś to dokleję klejem na gorąco, jak będzie mi przeszkadzać. A by the way, pochwalę wam się moimi paznokciami świątecznymi. Strona numer 1 skończona, strona numer 2 skończona. Pora na bok. Mam coś takiego. Daję tu. Tak mi się wydaje. Łączymy i zszywamy odtąd. Wszystko fajnie, wszystko pięknie. Jestem już na etapie zszywania wszystkiego.
Ale ja do tej pory nie wiem, po co mi
Jest ten kawałek materiału, to po prostu to zostawię. No bo aparat trzymałam na statywie, a statywem była jej zabawka. <laughs> Wzięła sobie mój statyw. Proszę Państwa, ostatnia strona suwaka i chyba skończę. A więc przygotujcie się na sukces i nie do końca sukces. Sukces jest to, że skończyłam. Wygląda całkiem uroczo. Tu ma śliczną kartkę, piękny suwaczek, zrobione, wszystko się trzyma, no nie? Tak wiecie, no wszystko dobrze wygląda, ja uważam. Piękny dół. Jaki jest problem, zapytać? Nie mam bladego pojęcia, po co są te dwa paski. Patrzyłam na wszystkie, nawet zdjęcia w komentarzach i naprawdę nie wiem, w sensie nigdzie to nie pasowało. No przecież ona wygląda no idealnie, no tak jak miała. Uważam, że jest 10 na 10 bez tych pasków. Dajcie znać, co o takiej torebce uważacie. Kolejna rzecz to Littlest Pet Shop, ale takie, które możemy pomalować samemu. Littlest Pet Shopy były zarówno w moim dzieciństwie, jak i obecnie mega popularne. Także będzie super sprawą. A co wy na to, żeby stworzyć pierwszego Littlest Pet Shopa Pipi?
Gdzie jest współpraca? Gdzie jest Pipi jako Little Pet Shop?
No właśnie. Czekaj, tutaj mamy same psy. O, tu mamy dwa takie same kotki, więc nie ma różnicy, którą wezmę.
Są
Słuchajcie, za te 5 są ponad 30 zł.
5. To nie tak źle.
Pytanie, jak mi wyjdzie. Figureczka wygląda tak i tak jak Littlest Pet Shop wyrusza główką. Ciekawa jestem wielkościowo. Ja mam Littlest Pet Shopy, ale o mój Boże, żebym się do nich tam dostała, to nawet nie chcę o tym myśleć. Następnym razem pędzla nie wzięłam.
A few moments later.
Wciskamy sobie farbę. Wzięłam farby akrylowe, żeby się najlepiej tego trzymały, mam nadzieję. Brązowa. Bo Pipi jest złotym kotkiem brytyjskim, ale ja na nią mówię rudy, więc będziemy jeszcze...
Pipi jesteś ruda? Farbki gotowe, Pipi gotowa.
Kicia gotowa. Proszę mi tutaj model.
Gdzie jest modelka?
Model! Gdzie jest model? Pipi jest wszędzie. Zacznijmy od takiego bazowego rudo-złotego kolorku i nim pomalujemy całość. Potem będziemy robić te paski, które ma. Na grzbiecie ma taki jeden taki ciemniejszy pasek i też plamkę ciemną na ogonku. Słodziak. Bardzo ładnie się na razie rozkładają te farby. Mam nadzieję, że nie będą odpadać od tego, bo jest to trochę śliskie.
No czymś to malują, ale czym?
Ciemne paputy. Pipi ma ciemne, nie ma różowych. O. I w ogóle napiszcie w komentarzu, czy jesteście w team psy, czy team koty. Bo na W tym filmiku Pipi staczała pojedynek z Abi, czyli pies kontra kot. Piszemy w komentarzu, a później was zapraszam tutaj.
Jeszcze zielonego nie wzięłam na jej oczka przecież. Różowy od razu zrobimy jej nosek, czyli zmieszamy po prostu czerwony z białym.
Pamiętaj, że ma się ta główka ruszać tak. Tu, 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 tu.
No będzie. Na razie ogonu nie malowałam, bo trzymam ją za ten ogon. Uszka robimy różowe.
Gdzie jest zielony kolor?
No zaraz tutaj go...
Nie ma zielonego kolora. No jak ty chcesz oczy zrobić?
No mam ten, to wezmę go trochę z żółtym zmieszam.
Jak jest zielony? Czekaj, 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 czekaj. Zielony to będzie żółty z niebieskim.
Tak.
Tak, jestem dobry! Widzisz, pamiętam takie rzeczy. Się uczyło kiedyś na plastyce, było, było.
A fioletowy?
Mhm. Będzie na pewno... O kurczę, nie róż. Ej, to jest ciężkie, czekaj, czekaj.
No pomyśl.
Czarny z czerwonym?
Nie.
Nope. Czekaj, zielony z czerwonym.
Nie. Zielony nie jest kolorem podstawowym, a to z podstawowych się robi.
Podstawowym kolorem jest żółty i na pewno będzie na pewno niebieski.
Tak.
To już rozkminiłem. I do niebieskiego co?
Tak.
Czerwień?
Niebieski i czerwony.
No to czemu nie mówisz, że tak?
No bo nie zdążyłam!
Bo dla ciebie to jest banalne. Jeżeli ktoś maluje cały czas, to pamięta takie rzeczy na pamięć. Ja bym musiał dostać, wiesz, te kolory, bym tu zaczął mieszać i bym wiedział.
A!
A biały to jest jaki kolor?
Biały to jest barwa, nie kolor.
Barwy to jest barwa, wszystko to jest.
A, włożyłam rękę w paputa! Ciemną plamkę na ogonku, tutaj jest ten pasek, teraz jeszcze tylko ciemne oczy zrobimy. Paputki, cute.
Welcome.
Modelka przyszła.
No już, już głaskam.
Pokaż oczka, Pipi.
Po co mnie liżesz? To ja tu miziam. Nie ma lizanka. Proszę.
Ona się myje, bo jesteś brudny.
Jakim ona jest słodziaczkiem. Jakim ona jest słodziaczkiem. Ojej, ona nie jest tulaśnym jest strasznie tulaśnym kotełkiem. A skończony, co?
Pipi przyszła ocenić po prostu.
Pipi, jego cena. To jest sprawdzasz jeszcze inne maszyny, tak?
Także te figurki daję 10 na 10. Wyszły moim zdaniem super. Troszeczkę jeszcze nad tym popracuję, ale wiecie, to musi schnąć.
A to rusza tak głową? I czy rusza głową? Tak.
Rusza. Uwaga, jeszcze schnie, więc lepiej wolę nie za bardzo. Przejdźmy do kolejnej rzeczy. Jest to coś, co do pinów na pewno nam się przyda. W temacie pierwszej rzeczy, którą robiliśmy.
Tak.
Widziałam to w Japonii. To są jakby takie girlandy, coś jak też na zawody końskie się używa. Że cicho!
O, ty!
Ale w Japonii robią coś takiego, że jakby tutaj dają pina, a to jest ozdoba do tego pina. Kojarzysz? Było coś takiego.
A, to jest tak zwana, Ania, to jest falbanka po prostu.
Nie falbanka, to są falbanki.
To się nazywa falba. No a co to jest? A to jest co?
Girland.
To też jest falbanka. A to co?
To się jakoś nazywa, widzowie.
A to co jest?
Mamy w zestawie 3 takie i 3 takie, w zależności od wielkości pina. A pokaż mi te nasze piny. O, no to go... Nie, bardziej tu, jak tu będą te.
Powtórz to, co teraz robię. Zeta!
Rozeta!
To było takie jasne.
Rozeta zawsze w Horse, tej grze dla koni, jak byłam mała i grałam to Rozeta, a ja Girlanda. Ta Rozeta ma mieć uszy, kokardki, nie mam pojęcia, jak to ma wyglądać. Najgorsze jest to, że na stronie nie ma zdjęcia poglądowego, przynajmniej teraz nie ma, nie wiem, czy wcześniej było. No to słuchajcie, jak nie ma, to idziemy na żywioł, tak? Rozgrzałam klej na gorąco, który mi nie starcza tutaj, więc przenosimy się tu.
Pełna profeska.
Pełna profeska, słuchajcie.
Zero, zero amatorki.
Zero amatorszczyzny.
Tyle lat na YouTubie, zero amatorki.
Czemu te kleje na gorąco zawsze mają taki krótki kabel? Ja tego nie rozumiem.
Wina klejów na gorąco. Nie tego, że nie kupiłeś dłuższego kabla.
To wina kleju. Absolutnie.
Mufinka i klej na gorąco.
Ci.
Muffinka i oparzenie za 3, 2.
Przestań, przestań, przestań. Ogólnie powiem wam tak, nie obiecuję, że to będzie dodawane do zamówienia, bo moim zdaniem to wyjdzie porażka, więc zostańmy przy pinach.
<laughs> Piny. Tak.
Pierwsze okrążenie zrobione.
Wiesz, że powinnaś to szyć?
Nie.
Nie?
A nie.
Moim zdaniem torebkę też powinnaś nakleić na gorąco, byłoby szybciej.
Nie, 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 nie. Nie wiem, czy to starczy na te wszystkie, no ale ważne, żebyśmy zrobili jedną taką najładniejszą. Teraz okrążenie numer 2. Tadam, jeszcze zwijam z koronką. Tu się w środku wpina pin, ale jeszcze są ozdoby do tego. Wybrać sobie jakieś kokardeczki. Tutaj zakryjemy ten kawałek.
To będzie wszystko naklej na gorąco. To się rozwali wszystko w sekundę.
Tak. Cicho, będzie git. Teraz mamy tutaj mnóstwo jakichś takich małych dodatków.
To jest mój ulubiony wazon.
Hola, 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 zaraz, jaki twój ulubiony wazon?
Hola, hola.
O czym ty mówisz?
To był mój ulubiony wazon, dlatego, że go nie widać. Halo?
Teraz uszy robimy.
Czekaj, bo ja tam patrzę na kicie.
Ale ja uszy robię.
Kicia! Pipi come back!
Ucho numer 1 i ucho numer 2.
No i w środku trzeba pin z pipi zrobić.
Dobra. Czekaj, no jeszcze są jakieś widelczyki, nożyki, nie wiem po co, ale idziemy na całość, tak?
Takie japońskie.
Cute. Ej, może to w takim razie razem z pinem weźmiemy do jednego z Alfreda.
Moim zdaniem to się rozwali i potem ktoś ci powie tak: dzień dobry, dostałem darmowy rozwalony gratis. <laughs> Czy można prosić o reklamację? A ja takie
Lak systemu, lak systemu.
Tak, wiesz co, jakby ja bym nie ryzykował aż tak.
Okej. Cyrkoni tutaj, perełek.
Bo nie wydaje mi się, żeby to coś było stabilne aż tak.
Ja ci chyba tutaj zaraz trzepnę, przecież to jest arcydzieło. To w ten sposób są 3 magnesy, mimo że 4 można było z tego zrobić, to dostaliśmy 3 magnesy.
Cześć, witam wszystkich serdecznie, z tej strony ja.
Folios 1.
Dzisiaj będę testowała klej.
Wkładamy pina tu. Cute. Jak macie tu jakiegoś k-popowego artystę albo kogoś, to taka rozetka. Moim zdaniem jest urocza. Temu również daję 10 na 10. Kurczę, trzeba wybrać. Pipi bawi się kuleczkami.
Nie chcesz się mama ze mną bawić, to się sama pobawię.
Mogę z tego kota, Boże, jaki on jest słodki, paputy. Ej, szczerze, te kuleczki to była pierwsza zabawka Pipi. W sensie jej ulubiona pierwsza zabawka. Jak tylko ją tutaj wzięliśmy, to od razu zaczęła się w tym nimi bawić.
I co, ja będę się teraz bawić?
Dobra, słuchajcie, pomijając kuleczki w tle, trzeba wybrać ulubieńca. Ciężko mi tak zdecydować, bo wszystkie te rzeczy były super.
Pinem. Maszyna do pinów.
Tak? A dla mnie chyba torebka.
Tak.
Wy koniecznie napiszcie w komentarzu swojego ulubieńca, która z tych 4 rzeczy spodobała wam się najbardziej. Oczywiście pamiętajcie, że piny będą ograniczonej tylko ilości dodawane do każdej Fredzi oraz Alfreda. A my słodziaki widzimy się na tym kreatywnym odcinku. Buziaki, pa!